Główny inspektor sanitarny Paweł Grzesiowski poinformował o wykryciu przypadku cholery w Polsce. Zakażona jest starsza kobieta. Chora przebywa obecnie w szpitalu. Wokół tego przypadku jest jeszcze sporo niejasności. Co już wiemy, a czego jeszcze nie? Z informacji przekazywanych przez doktora Pawła Grzesiowskiego i Głównego Inspektoratu Sanitarnego wiadomo, że u seniorki ze Stargardu, województwo zachodniopomorskie, wykryto cholerę. Kobieta jest w szpitalu, miała objawy ciężkiej biegunki. To jeden z objawów cholery. Wiadomo też, że lekarze dwukrotnie wykonali test na cholerę i dwukrotnie potwierdzili obecność bakterii, przecinkowca cholery. Procedury medyczne nadal trwają. Pacjentka jest w stanie stabilnym. Jej życiu nie zagraża niebezpieczeństwo, powiedział doktor Miłosz Parczewski. To krajowy konsultant w dziedzinie chorób zakaźnych oraz kierownik oddziału obserwacyjno-zakaźnego Samodzielnego Publicznego Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Szczecinie. Dodał, że u pacjentki wykryto materiał genetyczny Vibrio cholerae, czyli po prostu bakterii cholery. Nie wykryto natomiast toksyny. Chodzi o enterotoksynę ciepłochwiejną L T, zwaną również toksyną cholery. Wywołuje ona silną biegunkę i zaburza funkcjonowanie organizmu. Są jednak szczepy cholery, które nie produkują tej toksyny, ale u osób w podeszłym wieku i tak wywołują obfitą biegunkę. Na razie lekarze nie wiedzą więc, z jakim szczepem mają do czynienia i jak bardzo jest on groźny. To wszystko mają wykazać kolejne testy i procedury medyczne. Na kwarantannie jest dwadzieścia sześć osób, głównie dwadzieścia osób to personel medyczny, który miał styczność z pacjentką. Służby epidemiologiczne starają się też znaleźć źródło zakażenia cholerą. Wiadomo, że pacjentka nigdzie nie podróżowała, jest więc prawdopodobne, że zakaziła się od kogoś w Polsce. Warto zauważyć, że ostatni stwierdzony przypadek cholery w Polsce miał miejsce w roku dwa tysiące osiemnastym, również w województwie zachodniopomorskim. Było to jednak w Świnoujściu, mieście portowym. Stargard jest ponad sto kilometrów dalej.